Klasa Leszka czeka na lekcję matematyki. Chłopak myśli tylko o tym, żeby zdobyć pieniądze dla szantażysty. Oskar dał Leszkowi czas do następnej przerwy. Zrozpaczony upływającym czasem Leszek decyduje się na kradzież. Leszkowi jest głupio, że okrada kolegów, ale zrobi wszystko, by Oskar dał mu spokój. Wie, że nie ma skąd zdobyć pieniędzy. Leszek wciąż ma zbyt mało pieniędzy, by zapłacić Oskarowi. Za biurkiem zauważa torebkę nauczycielki.
Leszek, co się tutaj dzieje?
No, pieniądze wypadły, rozsypały się.
Chciałeś ukraść pieniądze?
Nie, ja chciałem tylko pozbierać.
Leszek, nie kłam.
Ja nie chciałem ukraść, no. Ja naprawdę nie chciałem.
Poczekaj! Jestem prawie pewna, że Leszek chciał ukraść pieniądze. Nie zdążył, bo mu przeszkodziłam. Co mu strzeliło do głowy? Nigdy bym nie przypuszczała, że zrobi coś takiego.
Co ja robię? Mój ojciec zabił człowieka, a ja jestem złodziejem. Powinienem być w więzieniu razem z nim, bo wcale nie jestem od niego lepszy.
Leszek nie wrócił na lekcję matematyki. Całą godzinę przesiedział w szatni. Chłopak bardzo żałuje, że okradł kolegów. Nie chce więcej ulegać szantażowi Oskara.
Przeginasz, serio.
Kuźwa, ja chcę kasę.
Nie dam ci kasy.
Gdzie jest mój hajs?
Kasia!
Miałam tu dwie dychy!
Kasia! Kasia, ja mam twoje dwie dychy.
Co?
Nie wiem, co mi napadło.
Ja mogłeś nam ukraść pieniądze!
Tobie też. Tobie też. Przepraszam was.
Ukradłeś nas? W ogóle dlaczego to zrobiłeś?
Dlaczego? Bo jego ojciec to morderca i śmieć.
Zamknij mordę.
Twój ojciec to morderca i śmieć. Powinni go powiesić.
Zostaw go! Leć, Jezus! Boże! Przestańcie! Tam się biją! Zostaw go, przestań!
Hej, hej, hej! Zostaw go!
Jaki debil!
Uspokój się.
Nienawidzę go!
W porządku. Uspokój się.
Nienawidzę go, niech się wreszcie zamknie!
Daj mi chusteczki. Idź po higienistkę.
Dobra, lecę.
Trzymaj, trzymaj.
Nazwał mojego ojca śmieciem.
Bo to prawda!
Należało mu się.
Twój ojciec nawalił się i potrącił rowerzystę, zabił go.
Leszek! Dobra, dobra, nie gadaj. Nie gadaj, tylko zasłoń sobie nos.
O, jaki debil.
Zadejdź.
I co, i teraz wszystko na mnie pójdzie?
Chodź.
A to, że on zarąbał całej klasie kasę, to nic, nie?
Chodź. O czym ty mówisz?
Zarąbał pieniądze, Kaśka to może potwierdzić.
No tak, to prawda, ukradł wszystkim pieniądze, ale później się przyznał i oddał. To tylko dlatego, że go szantażowałeś.
Dobra, zajmiemy się tym później, teraz idziemy do higienistki.
Ale debil, ja pierdzielę.
Co się stało?
Leszek Kopański
No on zaczął!
Jestem, co się dzieje?
go pobił.
No on zaczął, to jest taki sam bandyta jak jego ojciec.
Pokaż ten nóż. Dobra, słuchajcie, zabieram go do siebie, dobra?
Pobili się z Leszkiem Kopańskim. Zabierzemy go?
Już, uważaj.
Jest jeszcze coś. Leszek Kopański chciał mnie okraść. Nie było go na całej matematyce.
No a teraz się dowiaduję, że kolegów też okradł, tylko pieniądze później im zwrócił.
A myślisz, że Oskar ma coś z tym wspólnego?
No podobno Kasia mówiła...
Kasia Przybysz?
Kasia Przybysz mówiła, że ponoć Oskar Leszka szantażował.
Bruno, co robisz?
Kornelia jest szczęśliwa, bo znowu jest dziewczyną Bruna. Chłopak nie powiedział jej, że poprzedniego dnia przespał się z Kają. Kai natomiast nie powiedział, że wrócił do Kornelii. Teraz boi się, co będzie, jak obie dziewczyny odkryją prawdę.
Chodź do łazienki, musimy pogadać, mama dzwoniła. No chodź.
Co to było? Ja dlaczego się całowałeś z Kornelią?
Cześć, Kaja. No, sorry.
Co, śpisz ze mną, a co już ze swoją byłą?
No ale, bo wiesz, myśmy wrócili do siebie z Kornelią.
Słucham?
No, ja cały czas ją kochałem. No jak mnie zostawiła, to się załamałem trochę i... No wiesz.
I wskoczyłeś ze mną do łóżka, bo byłam pod ręką.
No ale to nie jest tak, to zresztą to ty koniecznie chciałaś. No dobra, przepraszam.
Przepraszasz? Ty świnio.
No sorry, Kaja.
Mhm. A Kornelia wie o tym, że ze sobą spaliśmy?
No...
No to może powinna się o tym dowiedzieć?
Wiesz co, to jest sprawa między nami, nie mów nic Kornelii, okej?
Między nami, tak? Idę do Kornelii.
Kaja jest wściekła na chłopaka, że ją wykorzystał i chce się zemścić. Bruno chce powiedzieć o tym pierwszy. Ma nadzieję, że wtedy Kornelia mu wybaczy.
Ja ci muszę coś powiedzieć.
Wczoraj u mnie w domu.
Co ty bredzisz?
Ale to...
To co słyszysz?
No, myśmy nie byli razem, zostawiłaś mnie przecież.
O czym ona mówi? Przespałeś się z nią?
No tak, ale to ona mnie uwiodła.
I od razu wskoczyłeś do łóżka z Kają?
No to nie jest tak, jak ty ze mną zerwałaś, no to załamałem się trochę, no ja byłem załamany, jak mnie zostawiłaś i...
Przecież wy serio jesteście porąbani.
Załamany? Świetnie się wczoraj bawiliśmy.
Tak. Ja chciałem tylko pogadać, nie sądziłem, że pójdziemy do łóżka.
Mówisz, że mnie kochasz, a idziesz do łóżka z inną dziewczyną?
No bo cię kocham, Kornelia.
Nie rozumiem tego, Bruno. Nie chcę tak.
Kornelia. Proszę, czekaj, kocham cię.
Jak on mógł się przespać z Kają? Dobra, zerwałam z nim, ale on podobno przez cały czas mnie kocha. Nie mógł poczekać chociaż jeden dzień? Co ja mam teraz zrobić? Udawać, że nic się nie stało? Ja tak nie mogę.
Kornelia.
Widzisz? Ona cię nie kocha.
Wiesz co? Nie chcę z tobą gadać.
Przecież to nawet nie jest moja wina.
Jak to? A to jest moja wina? Ja jej powiedziałem, że spaliśmy ze sobą?
A ty byłeś fair? Jej powiedziałeś o tym, że ze mną spałeś? Mi powiedziałeś o tym, że do niej wróciłeś?
No, przepraszam, okej?
Okej, mogę ci wybaczyć, pod warunkiem, że zrealizujemy nasze wczorajsze plany.
Nie, nie będziemy realizować żadnych planów. To nie ma sensu, nie rozumiesz tego.
Ale czemu przecież było nam wczoraj super?
Kaja, ja nic do ciebie nie czuję. Kompletnie. To był błąd, że wczoraj przyszedłem do ciebie. Żałuję tego, żałuję, że się przespaliśmy i... To nie ma sensu. Kompletnie do siebie nie pasujemy. Na razie.
Ty świnio! Nie, to nie, niech spada. Nie będę się prosić faceta, żeby się ze mną umówił. Jeśli woli tę nudziarę, Kornelię, to jego strata. Są inni faceci.
Pani profesor, ten chłopak tam pobiegł.
Po bójce z Oskarem Leszek wybiegł ze szkoły i ukrył się. Kilkoro uczniów widziało, gdzie chłopak pobiegł i zawiadomiło nauczycielkę.
Leszek, nie chowaj się. Wiem, co się stało.
Niech mnie pani zostawi.
Ucieczka od problemów nic nie pomoże.
Pani nie wie, jak to jest. Pani ojciec nie siedział w więzieniu ani nie był śmieciem.
Twój ojciec nie jest śmieciem. Nie możesz nawet o nim tak myśleć.
Pani profesor, ale on zabił człowieka.
Twój ojciec popełnił błąd i teraz ponosi za to karę. Ale to jest nadal twój ojciec. Powinieneś go odwiedzić i porozmawiać z nim.
Wstydzę się go. Nikt w klasie nie ma ojca. Siedzącego w więzieniu. Jeszcze teraz Oskar wszystkim opowiada o tym. Nie mam życia już w tej szkole.
Leszek, musisz zrozumieć jedną rzecz. To, co zrobił twój ojciec, to nie jest twoja wina. I nikt nie ma prawa cię prześladować.
Szkoda, że Oskar tego nie rozumie.
Szantażował cię. To dlatego chciałeś mnie okraść, tak? Okradałeś kolegów.
Przepraszam. Dałem mu już swój tablet, ale to mu nie wystarczyło.
A dlaczego nie przyszedłeś z tym do mnie? Albo do wychowawcy? Zamiast tego kradłeś, wdałeś się w bójkę.
Na pewno wezwiecie moją mamę.
Pan Gądek już do niej zadzwonił, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, żebyś nie wstydził się swojego ojca.
Mhm.
Tak, to nie jest proste, ale ty sobie dasz radę. Chodźmy na lekcję.
Dzisiaj skupimy się na zagadnieniu Geschmack.
Kornelia jest zrozpaczona, że Bruno przespał się z inną dziewczyną. Chłopak natomiast nie może sobie darować, że przez jeden wieczór z Kają może stracić ukochaną Kornelię.
Und da haben wir auch schon unser Thema. Będziemy dyskutować dzisiaj o waszych gustach, ale najpierw musimy czytać w podręczniku na strona 42 mały list. Okay? Karolina, könntest du so lieb sein und bitte vorlesen? Den ersten Absatz, ja? Hier.
Miejsce, no idź na miejsce, proszę. Kornelia, ja kocham cię. Proszę cię, kocham cię. Wiem, że cię zraniłem. Nawet jakbyś się miała nigdy w życiu do mnie nie odezwać, jakbym cię miał nigdy nie zobaczyć, ja i tak cię kocham, zawsze będę cię kochał. Rozumiesz? Kornelia, proszę cię. Ja tak strasznie żałuję, że się przespałem z Kają. Naprawdę nie powinienem. Tak mi jest głupio.
Ja bym nie mogła iść do łóżka z nikim innym.
Ja wiem, żebyś nie mogła.
Ja też bym nie mógł. Naprawdę strasznie to żałuję. Okropnie się czuję, Kornelia. Wybaczysz mi.
Zawiodłeś mnie, Bruno.
Wiem, że cię zawiodłem, ale wybaczysz mi. Proszę.
Obiecaj, że już nigdy, przenigdy mnie nie zdradzisz.
Nigdy. Nigdy cię nie zdradzę, nigdy nawet nie spojrzę na inną dziewczynę. Nigdy o żadnej nie pomyślę.
Tylko spróbuj.
Nie spróbuję.
Gustus entspricht, nicht wahr? Myślałem, że będziemy dyskutować o ten temat i nie testować ten smak od razu. Okej, no wszystko rozumiemy, prawie. Proszę, to zaczynamy.
Nadal boli mnie to, że Bruno przespał się z Kają, ale w sumie to trochę moja wina, bo przecież z nim zerwałam. Mam nadzieję, że więcej nie będziemy się kłócić, bo przecież się kochamy.
Do szkoły została wezwana mama Leszka. Kobieta martwi się o syna. Nie dość, że ostatnio słabo się uczy, to jeszcze wdał się w bójkę z kolegą i złamał mu nos. Kobieta nie wie, że chłopak chciał ukryć przed kolegami to, co dzieje się w jego domu.
Przecież Oskar ma złamany nos.
Tak jak pani powiedziałem, Oskar szantażował pani syna.
No, oczywiście jest to niedopuszczalne zachowanie, ale syn został sprowokowany.
I on powiedział, że mój ojciec to morderca i śmieci, tak powiedział przy wszystkich.
Oskar podsłuchał naszą rozmowę o tym, że pani mąż jest w więzieniu. Najpierw szantażował Leszka, a potem powiedział o tym całej klasie.
Synku.
Rozmawialiśmy już z resztą młodzieży i wygląda na to, że wszyscy zrozumieli sytuację.
Dziękuję państwu.
Leszek, pamiętaj o zajęciach wyrównawczych z matematyki.
A proszę pani, czy mógłbym zacząć od jutra?
A dlaczego nie od dziś?
Wie pani, chciałbym odwiedzić tatę, bo mama dzisiaj tam jedzie.
Synku, naprawdę. Zobaczysz, jaki tata będzie szczęśliwy.
Pan dyrektor zaraz państwa poprosi do gabinetu.
Dobrze.
Nie chciałem odwiedzać taty w więzieniu. Wstydziłem się go. Bałem się, że ktoś z klasy się dowie, ale tak naprawdę to cały czas tęsknię za tatą i chcę go zobaczyć.
Odkąd Bruno się z tobą przespał, Kornelia nieźle go pilnuje.
Niech go sobie pilnuje, on już mnie nie obchodzi.
Jasne, już go nie kochasz?
Tak, to dupek i na dodatek kiepski w łóżku.
Ściemniasz.
Zamknij się.
Kornelia i Bruno są znowu razem. Starają się nie kłócić. Kornelia wie, że Bruno podoba się innym dziewczynom, ale postanowiła, że od tej pory będzie mu ufać.
No i wtedy wczołgał się Andrzej na sam szczyt Mount Everestu, żeby sobie kupić nowe buty, do tamtemu historię, którą można. Andrzej, tak.
Oskar Kamiński za szantażowanie kolegi został ukarany obniżeniem oceny ze sprawowania.
A wy możecie wytrzymać z tym synem mordercy?
Oskar!
Ojej, a ty możesz wytrzymać z tym obitym ryjem w lustrze?
A jak tam twój tatuś?
Słuchaj, Oskar, lepiej ani słowa o moim ojcu, bo ci rozwalę ryj z drugiej strony.
I wtedy będziesz taki przystojny.
Fajnie.
Mam nadzieję, Oskar, że o niczym nie zapomniałeś. Weź.
Nie.
Leszek przestał ukrywać przed kolegami, że ma ojca w więzieniu. Koledzy zrozumieli jego trudną sytuację i nie robią mu z tego powodu przykrości.
Dobrze, zajmijcie miejsca. Na swoje miejsce, proszę.
Ej, co ty robisz? Panie profesorze, ona zepsuła mój model.
Szesnastolatka chce się pozbyć rywala, by wygrać konkurs astronomiczny.
Franek Lis. Yeah!
Dziewczyna nie może pogodzić się z przegraną i niszczy drogi teleskop.
Rany boskie. Coś ty, idiotko, zrobiła!
Od wygrywania konkursów w tej szkole jestem ja i nikt inny.
Ty ciągle jesteś u tej swojej Zuzi, a mnie to masz gdzieś.
Piętnastolatka rzuca chłopaka, który zabrania jej pomagać chorej na białaczkę dziewczynce.
A twój chłopak pojedzie razem z nami? On mnie nie lubi, co?
Zorganizuję dla tej całej Zuzi najzajebistszy dzień w życiu. No to co, idziemy?
Licealista chce odzyskać ukochaną i zabiera jej podopieczną ze szpitala.
Zuzia, Zuzia, co ci jest? Co się stało?